Rozpoczęcie biznesu online nigdy nie było prostsze. Bez kosztów początkowych, przy minimalnej inwestycji i z niewielkim nakładem czasu. To idealny sposób na dodatkowy zarobek, który możesz stopniowo rozwijać. Niezależnie od tego, czy chcesz jedynie zarabiać dodatkowo, czy docelowo przejść na pełnoetatową działalność, biznes online oferuje elastyczność i duży potencjał wzrostu. Wyobraź sobie, że siadasz przed komputerem albo nawet tylko z telefonem w ręku. Klikasz kilka razy i po paru minutach masz gotowy sklep internetowy, który wygląda profesjonalnie, jest zapełniony produktami i może już dziś zacząć zarabiać. Brzmi trochę jak bajka, ale to dzieje się już dzisiaj. I korzystają z tego tysiące osób, dzięki narzędziu, które pokażę Ci w tym filmie. Build Your Store AI. To narzędzie korzysta z AI, czyli sztucznej inteligencji, żeby zbudować dla Ciebie kompletny, działający sklep internetowy na platformie Shopify. Ale nie chodzi tu tylko o stronę, która jakoś wygląda. Mówimy o sklepie, który naprawdę nadaje się do generowania sprzedaży. Z gotową szatą graficzną, tekstami, opisami produktów, zdjęciami, polityką zwrotów i całą tą techniczną otoczką, której większość osób się boi na starcie. Wszystko to dzieje się automatycznie, bez kodowania, bez kombinowania, bez potrzeby zatrudniania grafika czy programisty. Build Your Store AI tworzy dla Ciebie gotowy sklep, którego wartość, gdybyś zlecał to agencji lub freelancerowi, wynosi od 200 do nawet 250 dolarów. Tutaj dostajesz to całkowicie za darmo. Od razu, bez dodatkowych opłat. To ogromna oszczędność i realna przewaga na starcie, bo Twój sklep wygląda jak profesjonalny projekt e-commerce, mimo że został stworzony w kilka minut przez AI.